Panie wicemistrzu Europy. Pierwsza runda dla ciebie. Druga runda...
Bardzo dobra walka, panowie.
<laughs> To sędzia powiedział, że jest dobra walka. Po drugiej rundzie był remis. Pierwsza to była naprawdę rewelacja. Powiedz mi, czego zabrakło?
Prądu. Druga runda, zapiąłem trójkąt odwrotny. Robiłem to w chuj razy. Sorry za słownictwo. Na zawodach wchodziło. Tu jest trzy po trzy, inaczej, zupełnie inaczej. Trzeba rozkładać siły. Miałem fajnie dopięte. Słyszałem radę z narożnika, żeby dociągać rękę, ale nogi. Nogi odmówiły posłuszeństwa, w ogóle zero prądu. Próbowałem cisnąć, bić. Odporny cham. Trzecia runda tragedia.
No tak.
Prąd definitywnie.
Ja podsumuję.
Trzeba robić trzy po trzy zamiast pięć.
Tak jest. Mamy miesiąc do Mistrzostw Świata. Liczymy na ciebie. Fame na ciebie liczy. Więc myślę, będziesz, oczywiście, że będziesz.
Będę.
E, eliminację przeszedłeś, moi drodzy, zdobyć wicemistrzostwo Europy to jest zaszczyt do końca życia. Wielkie brawa. Naprawdę, jesteś wielki. Gratuluję.
Będzie lepiej.
Będzie lepiej, musi być lepiej.
Yo.
Pozdrawiamy naszego ulubionego trenera.
Pozdrawiam Wojciecha Klimkiewicza. Popracujemy nad tym odwrotnym trójkątem, bo wchodzi.
Dokładnie. Pozdrawiamy z Kijowa, Ukraina.